Wio. Witam Was w pierwszym odcinku naszej szkolnej telewizji POSA TV. Jest ona robiona przez Fakultet Literacki klasy trzeciej gimnazjum w składzie Aleksandra Birecka, Antonina Kudasik, Justyna Sikora i Kacper Borkowski, czyli ja. W dzisiejszym pierwszym odcinku pokażemy wam, kto rządzi artystami i jacy artyści potrafią być straszni. 3 października u nas w szkole odbyły się wybory do samorządu szkolnego. Organizacją zajęła się pani Liliana Florek i klasa trzecia gimnazjum. Każda z klas miała dwóch kandydatów, którzy musieli się ładnie zaprezentować, żeby mieli wyborców. Prowadzącymi była Zuzanna Galewicz i Aleksandra Birecka z klasy trzeciej gimnazjum. Do samorządu szkolnego przyjęto 8 osób. Są to Maja Paluch, Oskar Czapliński, Kasia Snakowska, Miłosz Marcisz, Jędrzej Gudmostowy, Sabina Kowalczyk, Dagmara Jarzyńska i Kasia Pilarska z klasy trzeciej gimnazjum, która została przewodniczącą. Jest dwóch zastępców przewodniczącej. Jest to Sabina Kowalczyk i Jędrek Gutmostowy, a protokolantką jest Kasia Snakowska. 16 października odbyła się wystawa poplenerowa zorganizowana przez panią Ewę Czerwieniec. Na tej wystawie były pokazane prawie wszystkie wyniki naszych prac na plenerze. Wystawę poprzedziły liczne przygotowania. Sprawdzenie światła,
Happy, spinning, clapping, laughing, dancing in the blackness of magic.
sprzętu, instrumentów
Get it, have it, bag it, throw yourself on the airplane and fly like magic.
i ostatnie poprawki,
No sleep, no chance, no need, forget about it.
a także ewentualne czyszczenie.
One life, live free, big dreams, we're all about them. You're finding it, take it, take it in, it's all here.
Pierwsza część wernisażu stanowiła wystawa prac plastycznych.
You and me, no one else, nothing else but us right now. And I ain't need nothing else, no one else but you and I. And it ain't me, it ain't you, it's only us, it's us right now. You're finding it, take it, It in, it's all here. You and me, no one else, nothing else but us right now. And I ain't need nothing else, no one else but you and I. And it ain't me, it ain't you, it's only us, it's us right now. You and me, no one else, nothing else but us right here. You and I, no one else, nothing else but you and I. Time is not a constant, my friend. You can't talk me out of that one again. Yeah, like we gave ourselves the bends to a land I'll never understand. Speed it up, or if you mean it, slow it up a little bit just to speed it back up again. Hand me up or sit me down and I won't ham it up.
A drugą prezentacje muzyczne, matematyczno-muzyczne,
Meo alef alef. A Moniki i Dumejki. Fumce kaka. Stacha. M C G E U. Fumce kaka, fumce kaka, fumce kaka.
prezentacje dzieci, a na koniec wręczenie nagród za bieganie.
I zapraszam klasę piątą.
30 października w naszej szkole odbywa się dyskoteka. Oprócz obowiązkowego tańczenia było także karaoke, na którym wszyscy mogli zaśpiewać. Organizacją zajął się samorząd szkolny z przewodniczącą Katarzyną Pilarską na czele.
Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
31 października w naszej szkole odbyło się święto Halloween. Bardzo dużo osób się przebrało za straszne stroje i za straszne postacie.
This is Halloween, this is Halloween, Halloween,
Izabela Błasiak i Paulina Kutaleściak z klasy trzeciej gimnazjum poprowadziły tą imprezę.
Na początek przeprowadzimy konkurs na najlepsze przebranie.
Ogłoszono wyniki w trzech kategoriach.
Trzecie miejsce dla Ksawerego za strój Baby Jagi. Drugie miejsce dla Szczepana za robota mordercę. I pierwsze miejsce Maria Antonina Hania z klasy drugiej. Maria Antonina bardzo lubiła człowieka.
W drugiej kategorii wiekowej trzecie miejsce zdobyła Gaja Frys, która się przebrała za wampira. Drugie miejsce zdobyła Katarzyna Snakowska, która się przebrała za dziewczynkę z psychiatryka, a pierwsze miejsce zdobył Dominik Możdżeń, przebrany za człowieka przybitego strzałą. W trzeciej kategorii wiekowej
Trzecią nagrodę zbiorową dla klasy drugiej gimnazjum
drugie miejsce zajął
Ducha Meksyku. To jest Justyna. Pierwsza nagroda Niewinny troll, bez tego tam na dole.
Jan Kudasik i Bronek Gębik. Później się odbyły konkursy na najsmaczniejszą potrawę z dyni.
Tender lumplings everywhere. Life's no fun without a good scare.
That's our job.
But we're not mean in our town of Halloween.
In this town. Don't we love it now? Everyone's waiting for the next surprise.
Takich pyszności to naprawdę dawno, dawno nie jadłam.
Nie jadłyśmy. Długo, długo już nic nie zjemy.
Był taki ogrom tych potraw, tak różnorodne smaki i w zasadzie nie było potrawy, która by nam nie smakowała. Wybrałyśmy pierwsze miejsce za bardzo, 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 bardzo pyszną potrawę w dyni Wiktoria Hyc z klasy piątej. Drugie miejsce za również wspaniałą potrawę, a raczej dwie, zajmują Julka Zel i Daria Kowalska z klasy czwartej za pyszną zupę z dyni i placuszki do niej. Trzecie miejsce za wspaniały tort. Trzecie miejsce zajmuje Marysia Majcher z klasy pierwszej. I mamy jeszcze wyróżnienie.
Za napój o nieprawdopodobnym i niespotykanym smaku. I jest to wyróżnienie dla Kasi Kreft i Małgosi Orawiec z klasy piątej. Brawa!
A klasy od 4 do trzeciej gimnazjum zrobiły prezentacje dotyczące legendy o Halloween.
Since we remember, we always play tricks on him.
Odkąd sięgamy pamięcią, robił psikusy ludziom.
4 listopada u nas w szkole odbył się wykład z panią profesorką historii sztuki Małgorzatą Kręcką-Rosenkranz, która opowiadała o swoim pobycie na Haiti i pracy z tamtejszymi artystami.
Postanowiła przeprowadzić tam warsztaty odlewnictwa w aluminium.
Aluminium.
I tego będzie dotyczyła projekcja, ale też jakby będzie wstęp o Haiti.
Pierwszy bilet na Haiti miałam 10 dni po tym trzęsieniu ziemi wielkim. Nie wiem, czy pamiętacie, 30 sekund, 250 tysięcy osób zginęło. Możecie sobie wyobrazić ogrom nieszczęścia, to znaczy nie, tego sobie nie można wyobrazić. W tych warunkach, gdzie ludzie nie mają wody, gdzie, no to zobaczcie, jak to wszystko wygląda. W ciągu 30 sekund spadają wszystkie te elementy, ciężkie blachy i tak dalej, kable się zrywają, więc to jest nie do wyobrażenia. Urywają się całe domy. Wykorzystałam to, że woda podchodzi coraz wyżej i przewraca te różyczki. I to trochę tak miało symbolizować gdzieś te ofiary. A tu też bardzo piękne rzeczy. Widzicie, jakie są fajne te rzeczy. One osadzone, wyczyszczone.
Druga część spotkania była tylko dla plastyków, którzy opowiedzą o niej sami.
Na warsztatach z odlewnictwa z panią Małgosią i panią Lidią wybraliśmy się do domu znanego artysty zakopiańskiego. Tam odlaliśmy wcześniej przygotowaną rzeźbę ze styropianu. Rzeźba została wykonana przez panią Lidię. Odlewaliśmy z aluminium. I ogólnie było bardzo fajnie. Dla POSA TV mówiła Katarzyna Pilarska.
21 listopada zobaczyliśmy inwazję dresiarzy u nas w szkole.
Dresy moje ukochane, ja zakładam was nad ranem.
Dres, mam dres.
Mam trzy paski na ramionach, każda laska jest już moja.
Dres, mam dres.
Idę w miasto w moich dresach, zrobię dym w delikatesach.
Dres, mam dres.
Ten, kto nosi Adidasa, to jest facet pierwsza klasa.
Dres, mam dres. Mam dres.
Okazało się, że Dzień Dresiarza został zorganizowany przez klasę trzeciego gimnazjum, która też zorganizowała konkurs za najlepsze przebranie dla klasy. Jury brało pod uwagę udział procentowy przebrań w klasie i oryginalność. Wygrała klasa trzecia podstawówki, drugie miejsce zajęła klasa druga gimnazjum, a trzecie miejsce klasa druga podstawówki. A teraz dowiemy się, czym dla was są Andrzejki.
To jest tak jakby przepowiadanie przyszłości i wtedy leje się wosk przez klucz, odkrywa się różne magiczne jakby karty, no i przez to wiesz, jaką masz dalszą przyszłość.
Andrzejki to jest zabawa, co się wtedy bawi w szkole, są fajne zabawy i się pali wosk.
To jest taka zabawa, właśnie w Andrzejki jest wieczór i właśnie w tą noc panny wróżą i może mieć jedna coś, może być jedna wróżba taka, że w przyszłości możesz być milionerem.
To takie święto, kiedy się robi różne wróżby z wosku na przykład.
Święto, w którym się robi różne zawody na szczęście.
Taki dzień, w którym na przykład przepowiadamy sobie przyszłość, czyli na przykład jak w dorosłości kim będę i może no.
Andrzejki są wtedy, kiedy Andrzej ma urodziny.
Nikt nigdy nie widział tego pokoju.
Ale co ja powiem, jak ja się nie znam na Andrzejkach żaden.
No nie mamy, że nuda i...
Nuda.
Mario. Uczę się.